Fajnie się jedzie, co?
Nie bawię się tak. Ledwo wsiadłam, muszę zejść.
Nie umiem nagrać wstępu, dlatego jedziemy sobie pozwiedzać Sobieszewo. Jest jesień, skończyły się maderskie przygody i w międzyczasie, kiedy oczekujemy kolejnej wyprawy, jedziemy sobie pozwiedzać. I po drodze ośrodek rekrutacyjno-szkoleniowy NSDAP i Mewia Łacha. Jedziemy.
Naszym kolejnym pomysłem na szybką podróż rowerową jest przejażdżka po Wyspie Sobieszewskiej. Jest to najdalej wysunięta na wschód i jednocześnie największa pod względem powierzchni dzielnica Gdańska, którą jest od 1973 roku. Do niedawna na wyspę można było dostać się przez most pontonowy, który został zastąpiony mostem zwodzonym. Wyspa otoczona jest od północy Morzem Bałtyckim, od południa Martwą Wisłą, od wschodu Przekopem Wisły i od zachodu Wisłą Śmiałą.
A tutaj w oddali hałda fosforu. No oczywiście na sam koniec załapałem, tak? Dźwięk niepokojący jak na te czasy, ale to jest akurat straż pożarna, więc jesteśmy bezpieczni.
Obszar ten jest oczywiście szczególnie atrakcyjny latem, kiedy korzystanie z tutejszych plaż jest nieco przyjemniejsze w cieple słońca. Wyspa oferuje również wiele atrakcji dla fanów kempingowej formy wypoczynku czy też zwyczajnych domków. Szeroki wybór restauracji i urokliwych knajpek również zaspokoi przeróżne gusta.
Dotarliśmy do miejsca, ale problem jest taki, że jest w bardzo takim miejscu nieprzystępnym, że tak powiem. Ale tutaj mamy widok właśnie na historyczny budynek, który kiedyś pełnił funkcję koszar Wehrmachtu, później ośrodka wypoczynkowego i w 2003 roku przestał być już funkcjonalny i od tamtej pory stoi sobie tak jak stoi. Nie wiem, obejdziemy to sobie dookoła i z zewnątrz coś pokażemy i potem ruszamy już na Mewią Łachę. Tak?
Tak.
Tutaj kolejny budynek z tego kompleksu. No, wygląda na dość ładnie zachowany, no ale nie będziemy się tam jednak dzisiaj pakować. Za to pozwiedzamy sobie inne ładne miejsca, bo trafiła nam się fajna pogoda i mimo tego, że jesteśmy trochę podziębieni, to jest całkiem git.
Jest fajnie.
Najwyżej będzie El Quattro.
Kierujemy się na wschód wyspy przez tutejsze ścieżki leśne, które wiją się kilometrami, co sprzyja właśnie wyprawom rowerowym czy też rodzinnym spacerom.
Naszym celem jest Mewia Łacha, czyli rezerwat przyrody utworzony w 1991 roku, mający chronić miejsca lęgowe wielu gatunków ptaków. Przekop Wisły dzieli rezerwat na dwie części, z czego my jedziemy do tej mniejszej, zachodniej. Jak widać, teren jest dość trudny do jazdy rowerem, dlatego należy przygotować się na dość długie pchanie roweru po piachu. Mimo to krajobraz wynagradza nam trudy roweropchania.
Jak tam?
Jadę sobie.
Co?
Jadę sobie na rowerze.
Tak, pchamy rowery. Tutaj się droga zawęża, także coraz ciekawiej. Nie może być łatwo. Jednak nam się udało. Chwilę później, czyli dosłownie 3 sekundy później, jest taki asfalcik, znaczy beton, ale już przynajmniej nie piach. To jedziemy.
Ruszamy.
Było za dobrze. <laughs> Kurwa. Wytrzęsie nam plomby z zębów. Mieliśmy okazję zobaczyć kormorana, który suszy sobie pióra. Tu jest wyjaśnienie.
Z tej nie najwyższej wieży widokowej możemy dostrzec tą drugą część rezerwatu, na którą kiedyś również się wybierzemy.
Nasza ostateczna porada, jeżeli ktoś się chce wybrać na Mewią Łachę, to bez roweru. Bo tutaj te...
Chyba że chcę sobie zrobić trening.
Chyba że chcesz to sobie...
Pania.
Dokładnie. No, ale tak to właśnie w ten sposób się głównie idzie. Albo kamieniami. Także ten odcinek trzeba pokonać pieszo.
Fajnie się jedzie, co?
Nie bawię się tak. Ledwo wsiadłam, muszę zejść.
A dlaczego?
To głupia zabawa.
Piach i kamienie. Ale fajne miejsce. Solidna droga to podstawa. Kolejna przeszkoda, ale ambitnie jedziemy na rowerach. Schodzimy tylko przy takich przeszkodach i jedzie się po takich kamulcach. Nie wygląda to tak strasznie, ale trochę trzęsie. Naprawdę. Trudna trasa, ale bardzo fajna. Szkoda, że nie mogę ponagrywać w trakcie jazdy, no bo no niestety, ale trzymam to wszystko w ręku. A teraz jesteśmy w drodze powrotnej. Jedziemy na ramen, bo musi być wspomniane, że będzie żarte. I widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.